Biedronka, ach Biedronka, ależ okazja, teraz danie w 5 minut o smaku końskiego stolca. Dajemy ci gwarancję, że po zjedzeniu tego dania nie wyjdziesz ze swojego kibla przez najbliższe 5 dni. Cena to jedyne 2 stolce azerbejdżańskie, ależ okazja, tylko w Biedronce takie promocje, tylko teraz Porsche Carrera GT, rozpędza się do 30 km na godzinę, jak go popchasz to wyciągnie nawet 200, auto nie ma niestety opon, więc nie da się nim jeździć, ale teraz okazja, przy zakupie 4 par opon zabieramy ci auto, takie zajebiste cacko tylko za 5 par Pokemonów. Tylko teraz, telewizor 60-calowy marki Philips, telewizor jest kolorowy, posiada aż dwa kolory, odbiera tylko telewizję Trwam, ma też wbudowane radio, na którym można odbierać tylko Radio Maryja, cena to jedyne 15 talonów czeskosłowackich. Tylko w naszych sklepach takie promocje. Pralka marki Bosch, wypierze wszystko, po wypraniu wszystkie rzeczy będą zniszczone i pomięte. Pralka i tak nie działa, możecie dostać tylko bęben, cena to tylko 15 afganistańskich monet. Tylko teraz, gorzoła wysokoprocentowa Piccolo. Po wypiciu jednego łyka będziesz mieć niezły odlot, raczej nie radzimy pić, jeżeli nie chcesz trafić do izby wytrzeźwień. Cena to jedyne 5 zł za litr. Ekstra promocja, tylko w naszych sklepach, muzyczny telefon Sony Ericsson W880i, nie odtwarza plików muzycznych, nie można z niego dzwonić, ma rozwaloną antenkę, nie ma klawiszy, i nie polecam go, ponieważ kiedyś spadł ze 100 metrów, ale to co i tak trzeba go mieć, cena to jedyne 20 afganistańsko-kambodżańsko-polskich złotych. No i do widzenia, Teletobisie mówią papa, może się jeszcze kiedyś zobaczymy, i wypierdalać do domu.